Panie radny, mam pytanie, czy bytomski PiS również będzie się angażował w referendum w Zabrzu w taki sposób, jak to robią radni z Gliwic? Wczoraj y, media społecznościowe wyszła y, informacja, gdzie dwóch radnych z PiSu, pan Prokop i pan e, Chmielewski, rozdawali ulotki przeciwko Agnieszce Rupniewskiej. Czy bytomski PiS planuje też podobne akcje?
No ja bardzo się cieszę, że odwołanie Agnieszki Rupniewskiej w Zabrzu spotyka się z tak szerokim odzewem. Uważam, że jest to bardzo słaba pani prezydent i Zabrze zasługuje na kogoś lepszego. Natomiast jeżeli chodzi o nas, o radnych Prawa i Sprawiedliwości z Bytomia, my angażować się nie będziemy, ponieważ jest to przede wszystkim sprawa y, Zabrza. Natomiast generalnie całym sercem oczywiście popieram referendum i to nie tylko jako radny Prawa i Sprawiedliwości, ale także jako członek Miejskiej Komisji Wyborczej w dwa tysiące dwunastym w referendum, w którym w Bytomiu skutecznie odwołaliśmy zarówno prezydenta z Platformy Obywatelskiej, jak i całą Radę Miejską. Uważam, że każde referendum jest głosem obywateli. To obywatele mają prawo, obowiązek i możliwość ocenienia swoich władz i z tych praw swoich powinni korzystać. Zachęcam mieszkańców Zabrza, także jako mieszkaniec Bytomia, do tego, aby poszli na referendum i odwołali prezydent Agnieszkę Rupniewską.
Referendum jest bezpartyjne, a jednak widać tam bardzo duże zaangażowanie ludzi z PiSu. Czy to...
No,
Rozumiem, że popieracie też całym sercem, tak?
No w Bytomiu w dwa tysiące dwunastym roku było dokładnie tak samo. Referendum było bezpartyjne, na czele stanął komitet złożony z pięciu osób całkowicie bezpartyjnych, natomiast referendum jako akcja dotycząca miasta spotkało się z szerokim odzewem i poparciem wszystkich organizacji politycznych działających wówczas w mieście, od Ruchu Palikota po Prawo i Sprawiedliwość. I myślę, że w Zabrzu jest dokładnie tak samo, z tym wyjątkiem, że tych kilku partii, które wówczas wspierały referendum w Bytomiu, już nie ma. A kolegom z Prawa i Sprawiedliwości no dziękuję za to, że wspierają także i to referendum w Zabrzu, ponieważ każda pomoc, myślę, tam jest potrzebna.